Sun Wukong, Małpi Król, jest postacią powszechnie rozpoznawalną, niezależnie od tego, skąd pochodzicie. Jego wyczyny i historia życia są szczegółowo opisane w Podróży na Zachód, powieści napisanej w szesnastym wieku, której akcja rozgrywa się w Chinach w siódmym wieku. Ta powieść, licząca sto rozdziałów, to coś więcej niż tylko opowieść. To głęboka eksploracja ludzkiego ducha, duchowe poszukiwania ubrane w maskę pełnej przygód Odysei. Można powiedzieć, że skoro Grecy mieli Odyseusza, Chińczycy mają Sun Wukonga. Od buntowniczego króla małp po spokojnego, ale zdeterminowanego mnicha Xuzanga, ta opowieść jest tak bogata i wielowarstwowa jak krajobraz, który przemierzali. Ale aby naprawdę docenić głębię i złożoność podróży na zachód, musimy wyruszyć w naszą własną podróż, dzieląc tę rozległą opowieść na dwa oddzielne filmy. Każda część zagłębi się w postacie, próby, którym stawiają czoła i ukryte motywy, które uczyniły tę historię kamieniem milowym chińskiej literatury. Oraz oczywiście, większość z Was tutaj pewnie jest, dla lore najnowszego Souls-like'a. W tym materiale omówimy pierwsze pięćdziesiąt rozdziałów Podróży na Zachód. Dołączcie do odlewni opowieści, gdzie razem wyruszymy w tę podróż, odsłaniając kolejne warstwy jednego z najbardziej znanych dzieł literatury chińskiej, a może nawet i świata. Niezależnie od tego, czy znacie tę opowieść, czy spotykacie się z nią po raz pierwszy, Podróż na Zachód obiecuje przygodę, która jest równie oświecająca, co zabawna. W starożytności na Górze Kwiatów i Owoców wielki kamień był pielęgnowany przez żywioły przez wiele eonów. Ten kamień przesiąknięty esencją nieba i ziemi ostatecznie pękł, odsłaniając kamienne jajo. Z tego jaja wyłoniła się w pełni uformowana małpa, która później stała się znana jako Sun Wukong, Małpi Król. Po urodzeniu kamienna małpa posiadała niezwykłe moce. Potrafiła już chodzić, biegać i wspinać się z łatwością. Podczas eksploracji otoczenia napotkała grupę zwykłych małp. Przyjęli go jak jednego ze swoich i razem wiedli beztroskie życie, bawiąc się i grając w pięknych górskich lasach i strumieniach. Pewnego dnia, bawiąc się w pobliżu wodospadu, małpy były ciekawe jego źródła. Postanowiły, że ten, kto przeskoczy przez wodospad i znajdzie jego źródło, zostanie ich królem. Kamienna małpa, będąc najodważniejszą i najbardziej ciekawską, podjęła wyzwanie. Potężnym skokiem przeszła przez wodospad i odkryła ukrytą jaskinię za nim. Jaskinia była wspaniałym miejscem, wypełnionym błyszczącymi klejnotami i ozdobiona drogocennymi materiałami. Kamienna małpa zaprosiła inne małpy, aby dołączyły do niego, a wszystkie zgodziły się uczynić ją swoim nowym domem. Pod wrażeniem jego odwagi i przywództwa małpy ogłosiły kamienną małpę swoim królem i odtąd był znany jako przystojny król małp. Pomimo nowego tytułu i luksusowego życia w jaskini, król małp czuł niepokój.
Zdał sobie sprawę, że chociaż był królem, on i jego towarzysze małpy nadal podlegali cyklowi życia i śmierci. Zdeterminowany, by znaleźć sposób na ucieczkę od tego losu, wyruszył w podróż, by szukać oświecenia i nieśmiertelności. Po wielu latach wędrówki w końcu dotarł do brzegów Wielkiego Oceanu. Tam spotkał mądrego starego mnicha, który powiedział mu, że aby osiągnąć swój cel, musi szukać nauk wielkiego mistrza taoistycznego, Subhutiego. Król małp podziękował mnichowi i kontynuował podróż, ostatecznie znajdując górski dom Subhutiego. Przebierając się za prostego podróżnika, król małp poprosił, aby został uczniem Subhutiego. Subhuti przetestował go i wkrótce rozpoznał jego potencjał i zaakceptował go jako ucznia. Nadał mu imię Sun Wukong, co oznaczało przebudzenie do pustki. Przez wiele lat Sun Wukong pilnie uczył się u Subhutiego, opanowując sztuki transformacji, sztuki walki i różne magiczne sztuczki. Sun Wukong nauczył się siedemdziesięciu dwóch transformacji, czyli siedemdziesięciu dwóch magicznych zaklęć, co według starożytnych Chińczyków było innym sposobem powiedzenia, że jego moce były niemal nieograniczone. Jego moce obejmowały od prostej zmiany kształtu do przywołania, a nawet powiększenia własnego ciała. Posiadał również chmurę, na której mógł jeździć, a także niesamowitą siłę i zwinność. Odkrył również sekret nieśmiertelności poprzez taoistyczną alchemię, która polegała na kontrolowaniu oddechu i przepływu chi, czyli energii w ciele. Opanowując tę technikę, Sun Wukong był w stanie zapobiec procesowi starzenia się i stał się odporny na naturalny cykl życia i śmierci, osiągając w ten sposób swój ostateczny cel. Po ukończeniu szkolenia Sun Wukong powrócił na górę kwiatów i owoców. Po powrocie odkrył, że Hun Shimong, demoniczny król spustoszenia, terroryzował jego rodzinę. Wściekły Sun Wukong z łatwością wyeliminował zagrożenie. Dzięki nowo odkrytym mocom i mądrości chronił swoich towarzyszy małp przed różnymi zagrożeniami. Ukradł nawet broń z królestwa Aloai, aby jego małpy mogły się bronić, gdy go nie było w pobliżu. Jednak jego niezwykłe zdolności i sprzeciw wobec naturalnego porządku wkrótce przyciągnęły uwagę istot niebiańskich, przygotowując grunt pod przyszłe konflikty i przygody. Tak zaczyna się epicka opowieść o Sun Wukongu, królu małp i jego podróży na zachód. Aby jeszcze bardziej chronić siebie i swoje małpie towarzyszki, Sun Wukong udał się do podziemia, królestwa rządzonego przez króla Jamę. Tam powiedziano mu, że jego imię zostało zapisane w Księdze Życia i Śmierci, co oznacza, że jego życie nadal podlega prawom śmiertelności. Wściekły na perspektywę śmierci, Sun Wukong zażądał pokazania księgi. Używając swoich magicznych mocy, siał spustoszenie w królestwie i znalazł wpisy dla siebie i swoich małpich poddanych. W śmiałym akcie buntu śmiało wymazał imiona z księgi, uwalniając się w ten sposób ze szponów śmierci raz na zawsze. On i jego małpi poddani byli teraz prawdziwie nieśmiertelni, wolni od cyklu reinkarnacji. Pomimo nowo odkrytej śmiertelności, Sun Wukong nadal chciał uzbroić siebie i swoje królestwo w większą moc.
Postanowił odwiedzić króla smoków czterech mórz, słynących z ogromnych skarbów i potężnej broni. Najpierw odwiedził króla smoków Morza Wschodniego, Ao Kuanga. Ukrywając swoje intencje, Sun Wukong początkowo poprosił o proste prezenty, ale szybko zaostrzył swoje żądania. Ao Kuang, rozpoznając moc Sun Wukonga i bojąc się jego gniewu, podarował mu wspaniały złoty kostur, Rui Jingubang. Ten kostur był pierwotnie filarem używanym przez Wielkiego Yu. Ten kostur był pierwotnie filarem używanym przez Wielkiego Yu do pomiaru głębokości mórz i mógł zmieniać swój rozmiar według woli. Sun Wukong był zachwycony tą bronią, ponieważ mogła skurczyć się do rozmiaru igły, co ułatwiało jej przenoszenie i rozszerzyć się do gigantycznych rozmiarów do walki. Oprócz laski Sun Wukong zażądał również od innych królów smoków złotej zbroi, czapki z piór Feniksa i butów do chodzenia po chmurach. W pełni wyposażony powrócił do swojego górskiego królestwa, gotowy do obrony swojego królestwa przed każdym zagrożeniem. Nefrytowy cesarz, władca niebios, zaczął coraz bardziej martwić się buntowniczą naturą króla małp. Aby trzymać go w ryzach, nefrytowy cesarz postanowił zaoferować Sun Wukongowi stanowisko w niebie, mając nadzieję, że uda mu się go udobruchać i zintegrować z niebiańskim zakonem. Sun Wukong początkowo został zaszczycony zaproszeniem i przyjął stanowisko protektora koni, niską rangę w niebiańskich stajniach. Jednak wkrótce zdał sobie sprawę, że stanowisko było symboliczne, miało go zająć i trzymać z dala od kłopotów. Czując się obrażonym i upokorzonym, Sun Wukong zbuntował się przeciwko autorytetowi cesarza. Ogłaszając się wielkim mędrcem równym niebiosom, Sun Wukong powrócił na swoją górę i założył wielki pałac, ogłaszając swoją niezależność od niebiańskich hierarchii, ale nie wcześniej niż spożył brzoskwinie z nieśmiertelnego ogrodu brzoskwiniowego, a także spożył cesarskie wino i złote eliksiry przeznaczone na niebiańskie bankiety. Te akty nieposłuszeństwa wywołały serię konfrontacji między Sun Wukongiem a niebiańskimi siłami, prowadząc do epickich bitew, w których Sun Wukong pokazał swoją niesamowitą siłę i magiczne zdolności. Cesarz wysłał swoich najpotężniejszych generałów i armię, aby podporządkowały sobie Sun Wukonga, liczących nawet sto tysięcy żołnierzy, ale nikt nie mógł dorównać jego potędze. Sun Wukong pokonał niemal każdego wojownika cesarza i siał spustoszenie na dworze cesarskim. Siły cesarza były w rozsypce, niezdolne do schwytania ani pokonania zbuntowanego króla małp. Laoziemu, półlegendarnemu filozofowi, udało się prawie pojmać Sun Wukonga, uwięziwszy go w dużym piecu. Jednak odporność Wukonga okazała się zbyt silna. Kiedy znosił intensywne ciepło, faktycznie uczyniło go silniejszym, obdarzając go ognistymi złotymi oczami i ostatecznie doprowadzając do jego uwolnienia. Ogniste złote oczy dały Sun Wukongowi zdolność widzenia przez iluzję i widzenia na duże odległości, ale wiązało się to z ekstremalną wrażliwością na dym, konsekwencją czasu spędzonego w piecu. Zdając sobie sprawę, że konwencjonalne środki są daremne, cesarz zwrócił się o pomoc do Erlang Shena, potężnego i utalentowanego trójokiego boga wojownika, znanego ze swojej zdolności widzenia przez iluzję i sprawności w walce.
Erlang Shen w towarzystwie swojego lojalnego niebiańskiego psa i zastępu boskich żołnierzy stoczył z Sun Wukongiem zaciętą i epicką walkę. Obaj wojownicy dorównywali sobie siłą i umiejętnościami, a Sun Wukong użył swoich siedemdziesięciu dwóch transformacji i umiejętności chodzenia po chmurach, aby uniknąć i skontrować ataki Erlang Shena. Pomimo imponujących umiejętności Sun Wukonga, bystry wzrok Erlang Shena i jego strategiczne umiejętności pozwoliły mu dotrzymać kroku królowi małp. Zdając sobie sprawę, że coś trzeba zrobić, cesarz w końcu zwrócił się o pomoc do Buddy, który mieszkał w zachodnim raju. Budda ze swoją nieskończoną mądrością i współczuciem zgodził się interweniować. Przywołał Sun Wukonga i wyzwał go na próbę mocy. Budda zaproponował, że jeśli Sun Wukong wyskoczy z jego dłoni, uzna roszczenia króla małp i przyzna mu tytuł wielkiego mędrca równego niebiosom. Pewny swoich umiejętności Sun Wukong przyjął wyzwanie i skoczył w powietrze. Podróżował na krańce wszechświata, docierając do pięciu wysokich filarów, gdzie zaznaczył swoją obecność, pisząc tam swoje imię i oddając mocz na jeden z nich. Jednak gdy wrócił do Buddy, odkrył, że pięć filarów to w rzeczywistości palce Buddy. Ze względu na to, jak daleko podróżował, nie mógł uciec przed dłonią Buddy. Szybkim ruchem Budda odwrócił dłoń, a Sun Wukong został uwięziony pod ogromną górą, nie mogąc uciec. W ten sposób bunt Sun Wukonga został stłumiony, a on sam został uwięziony pod górą na pięćset lat, czekając na dzień, w którym zostanie uwolniony, aby wypełnić swoje prawdziwe przeznaczenie. W tym czasie Sun Wukong rozmyślał nad swoimi przyszłymi czynami i konsekwencjami swojego buntu. Guanyin, bodhisattva współczucia i bogini miłosierdzia, odwiedziła Sun Wukonga na górze pięciu elementów i poinformowała go, że nadszedł czas odkupienia. Ale nie zacznie się to, dopóki nie spotka mnicha o imieniu Xuzang. W czasach dynastii Tang cesarz Taizong miał sen, w którym odwiedził podziemie. Tam spotkał duchy zmarłych i był głęboko poruszony ich cierpieniem. Po przebudzeniu cesarz postanowił szukać duchowego przewodnictwa i oświecenia dla swojego ludu. Postanowił zlecić mnichowi podróż do zachodniego nieba w Indiach, aby odzyskać święte pisma buddyjskie. Uważano, że pisma te zawierają mądrość potrzebną do oświecenia i zbawienia ludu Chin. Cesarz wezwał najbardziej wykształconych i pobożnych mnichów buddyjskich w swoim królestwie, aby znaleźli odpowiedniego kandydata do tej niebezpiecznej misji. Wśród nich był Xuzang, mnich znany ze swojej pobożności, mądrości i oddania naukom Buddy. Z tego powodu Xuzang, znany również jako Tang Sazang, gdy Xuzang przygotowywał się do podróży, Budda powierzył Guanyin zadanie zapewnienia sukcesu misji. Wiedziała, że droga do zachodniego nieba jest pełna niebezpieczeństw i Xuzang będzie potrzebował potężnych opiekunów, którzy mu pomogą. Guanyin udała się na wschodni kontynent i ukazała się cesarzowi we śnie, instruując go, aby wsparł misję Xuzanga. Cesarz obdarował Xuzanga złotą szatą i magicznym kosturem, oba przesiąknięte boską ochroną. Z błogosławieństwem cesarza i boską ochroną Xuzang wyruszył w podróż. Podróżował pieszo, niosąc tylko szaty, magiczny kostur i kilka zapasów. Jego droga była długa i trudna, wiodła przez rozległe pustynie, zdradliwe góry i niebezpieczne lasy. Pierwszym przystankiem Xuzanga była Góra Pięciu Elementów, gdzie Sun Wukong został uwięziony przez Buddę.
Kierowany boską wizją od Guanyin, Xuzang zbliżył się do góry i znalazł kamienną tablicę z wyrytymi zaklęciami, które wiązały Sun Wukonga. A recytując zaklęcia, Xuzang uwolnił Sun Wukonga z więzienia. Sun Wukong, wdzięczny za wolność i pragnący odpokutować swoje przeszłe występki, przysiągł lojalność Xuzangowi i zaoferował się jako jego obrońca. Aby upewnić się, że Sun Wukong pozostanie posłuszny i nie powróci do buntowniczego sposobu życia, Guanyin wyposażył Xuzanga w magiczną opaskę znaną jako Złoty Diadem. Poprzez intonowanie konkretnej mantry, Xuzang mógł zacisnąć diadem wokół głowy Sun Wukonga, sprawiając mu wielki ból i powstrzymując jego impulsywną naturę. Z Sun Wukongiem jako pierwszym uczniem i opiekunem podróż Xuzanga trwała dalej. Obaj podróżnicy stawiali czoła licznym wyzwaniom i niebezpieczeństwom, polegając na swoich siłach, aby je pokonać. Jednym z ich pierwszych wyzwań była grupa demonów, która chciała pojmać Xuzanga, wierząc, że zjedzenie jego ciała zapewni im nieśmiertelność. Sun Wukong dzięki swojej niesamowitej sile i sprawności bojowej z łatwością pokonał demony i ochronił swojego pana. Mądrość i współczucie Xuzanga poprowadziły Sun Wukonga, podczas gdy siła i magiczne zdolności małpy chroniły Xuzanga. Razem stworzyli więź wzajemnego szacunku i lojalności, kładąc podwaliny pod epicką podróż, która ich czekała. Ich droga była wciąż długa i pełna licznych wyzwań i różnych mitycznych istot, ale z każdym krokiem zbliżali się do ostatecznego celu – świętych pism, które miały przynieść oświecenie całym Chinom. Gdy Xuzang i Sun Wukong kontynuowali swoją podróż, Guanyin czuwała nad nimi z niebios. Wiedziała, że dodatkowa pomoc będzie potrzebna, aby zapewnić powodzenie ich misji. Dlatego szukała innych potężnych istot, które mogłyby dołączyć do Xuzanga jako uczniowie i obrońcy. Jednym z pomocników był książę smoków o imieniu Aoli, trzeci syn króla smoków Morza Zachodniego. Aoli został wygnany ze swojego podwodnego pałacu za przypadkowe podpalenie pereł swojego ojca i teraz żył w niełasce. Guanyin dostrzegła okazję do odkupienia i ukazała się Aoli, instruując go, aby przekształcił się w białego konia i służył jako wierzchowiec Xuzanga. Aoli zgodził się na ten plan, a Guanyin obdarzyła go zdolnością przekształcenia się w wspaniałego białego konia. Dzięki tej transformacji będzie mógł bezpiecznie i szybko nieść Xuzanga w ich podróż. Guanyin poprowadziła Xuzanga i Sun Wukonga do rzeki, gdzie mieszkał Aoli. Gdy zbliżali się do rzeki, Sun Wukong i Xuzang napotkali groźnego smoka. Smok, nieświadomy swojej tożsamości, zaatakował Xuzanga, próbując go pożreć. Sun Wukong rzucił się do akcji, używając magicznego kosturu, aby ujarzmić smoka. W trakcie bitwy pojawiła się Guanyin i wyjaśniła sytuację Aoli i jego rolę w ich podróży. Po wysłuchaniu wyjaśnień Guanyin, Xuzang wybaczył Aoli atak, a książę smoków przeobraził się w pięknego białego konia. Xuzang nazwał go białym smoczym koniem i powitał jako ważnego członka swojego zespołu. Koń zapewniał transport Xuzangowi podczas jego podróży, czego normalny koń nie byłby w stanie osiągnąć. Xuzang i Sun Wukong kontynuowali podróż na zachód.
Podczas podróży natrafiają na świątynię Guanyin. Świątynia wydaje się być miejscem kultu poświęconym Guanyin, a Xuzang, będąc pobożnym buddystą, chętnie się tam zatrzyma. Po wejściu do świątyni grupa zostaje powitana przez rezydujących mnichów. Jednak w przeciwieństwie do pobożnych mnichów, do których przywykli Xuzang, ci mnisi są chciwi i skorumpowani. Bardziej interesują ich dobra doczesne niż praktyka duchowa. Zauważają cenne przedmioty, które niosą Xuzang i Wukong, szczególnie cenną szatę, którą Xuzang otrzymał od cesarza Taizonga. Mnisi powodowani chciwością spiskują, aby ukraść złotą szatę Xuzanga. Oferują grupie możliwość spędzenia nocy, jednocześnie planując odurzenie ich i zabranie ich cennych rzeczy. Przygotowują jedzenie i napoje z dodatkiem eliksiru nasennego i serwują je Xuzangowi i jego uczniom. Sun Wukong, zawsze podejrzliwy i czujny, szybko zdaje sobie sprawę, że coś jest nie tak. Udaje, że pije odurzone wino, ale potajemnie je wypluwa. Następnie używa swoich magicznych mocy, aby przechytrzyć mnichów. Kiedy mnisi próbują ukraść szatę, Sun Wukong staje z nimi twarzą w twarz i ujawnia ich zdradę. Sun Wukong w swoim zwykłym, zaciekłym stylu karze mnichów za ich chciwość i próby kradzieży od swojego mistrza. Wiąże ich i zmusza do pokuty za swoje czyny. Następnego ranka Xuzang, który nie jest świadomy pierwotnych intencji mnichów, wybacza im i modli się o ich odkupienie. Po rozprawieniu się z chciwymi mnichami Xuzang i Wukong kontynuują podróż w kierunku zachodniego nieba. Incydent w świątyni jest kolejnym przypomnieniem moralnych i duchowych wyzwań, z którymi przyjdzie im się zmierzyć w poszukiwaniu świętych pism. Niedługo po opuszczeniu świątyni Xuzang i Sun Wukong zostają zaatakowani przez demona o imieniu Czarny Wiatr. Demon dostrzega, demon dostrzegając, demon dostrzegając cenną szatę, którą nosi Xuzang, postanawia ją ukraść dla siebie. Demon używa swoich mocy, aby stworzyć silny wiatr, który rozdziela Xuzanga i Sun Wukonga, pozwalając mu porwać Xuzanga i zabrać szatę. Gdy wiatr ucichł, Sun Wukong zdał sobie sprawę, że Xuzang zaginął i natychmiast wyruszył na jego poszukiwania. Wykorzystując swoje magiczne zdolności, wytropił demona do jego kryjówki i stanął w nim twarzą w twarz. Między Sun Wukongiem a czarnym demonem wiatru wybuchła zacięta walka, ale demon okazał się groźnym przeciwnikiem. Zdając sobie sprawę, że demon jest zbyt potężny, by pokonać go samemu, Sun Wukong postanowił zwrócić się o pomoc do Guanyin. Udał się do jej królestwa i wyjaśnił sytuację, prosząc ją o pomoc w uratowaniu Xuzanga i odzyskaniu skradzionej szaty. Guanyin zgodziła się pomóc Sun Wukongowi i dała mu specjalną broń, butelkę czystej wody, która miała moc ujarzmienia demona. Poinstruowała również Sun Wukonga, jak używać wody, aby pokonać czarnego demona wiatru. Uzbrojony w magiczną wodę, Sun Wukong powrócił do legowiska demona i ponownie stanął do walki. Używając wody dostarczonej przez Guanyin, był w stanie osłabić demona i ostatecznie go pokonać. W rezultacie Sun Wukong uratował Xuzanga i odzyskał skradzioną szatę.
Gdy grupa kontynuowała podróż, dotarli do wioski Gao, małej osady nękanej przez potwornego demona świni. Mieszkańcy wioski żyli w strachu, a obecność Xuzanga i Sun Wukonga przyniosła promyk nadziei. Dowiedzieli się, że demonem powodującym spustoszenie był Zhu Bajie, niegdyś potężny niebiański generał, który popadł w niełaskę. Zhu Bajie pierwotnie był marszałkiem Tianpingiem, dowódcą niebiańskiej floty, jednak z powodu swojego żarłocznego i pożądliwego zachowania został wygnany z nieba i przemieniony w pół człowieka, pół świnie demona. Jego najbardziej godnym uwagi przestępstwem było ciągłe nękanie bogini księżyca Chang'e. Z powodu wygnania znalazł schronienie w wiosce Gao i wziął młodą kobietę za żonę, ku wielkiemu rozczarowaniu mieszkańców wioski. Mieszkańcy wioski poinformowali Xuzanga i jego uczniów o tyrańskim zachowaniu Zhu Bajie i poprosili ich o pomoc. Zdeterminowany, by pomóc mieszkańcom wioski i dodać kolejnego obrońcę do swojej grupy, Xuzang wysłał Sun Wukonga, by skonfrontował się z Zhu Bajie. Sun Wukong postanowił oszukać Zhu Bajie w niekonwencjonalny sposób. Przebrał się za żonę Zhu Bajie i zaczął go drażnić. Próbował zwabić demona świni w pułapkę, ale gdy Wukong ujawnił swoją tożsamość, Zhu Bajie uciekł w panice. W końcu Sun Wukong odnalazł Zhu Bajie i wyzwał go na walkę. Obaj stoczyli zaciętą walkę, prezentując swoje imponujące umiejętności walki i nadprzyrodzone zdolności. Zhu Bajie dzierżył swoje zaufane grabie, ale pomimo swojej siły, lepsze umiejętności walki i magiczne moce Sun Wukonga ostatecznie go pokonały. Przed zadaniem ostatecznego ciosu Sun Wukong zatrzymał się, gdy Guanyin pojawiła się ponownie. Ujawniła prawdziwą tożsamość Zhu Bajie i jego przeszłość jako niebiańskiego generała. Guanyin wyjaśniła, że Zhu Bajie, podobnie jak Sun Wukong, miał potencjał odkupienia i mógł pomóc Xuzangowi w jego podróży. Słysząc słowa Guanyin i uznając własne błędy, Zhu Bajie wyraził skruchę i pragnienie odkupienia. Zhu Bajie, pragnąc odpokutować swoje przeszłe błędy, przyjął ofertę i przyrzekł lojalność Xuzangowi. Chociaż zachował swój świński wygląd, jego serce i intencje uległy przemianie. Zhu Bajie jako nowym członkiem grupy, Xuzang i jego uczniowie kontynuowali podróż z odnowioną determinacją. Obecność Zhu Bajie przyniosła grupie zarówno siłę, jak i wyzwania. Jego żarłoczne i leniwe skłonności czasami powodowały tarcia, ale jego lojalność i umiejętności bojowe okazały się bezcenne. W szczególności Sun Wukong często musiał przypominać Zhu Bajie o ich misji i zachęcać go do pozostania skupionym. Później Xuzang i jego uczniowie dotarli do miejsca znanego jako Później Xuzang i jego uczniowie dotarli do miejsca znanego jako Grzbiet Żółtego Wiatru. Podczas przechodzenia przez tą lokację natknęli się na dzikiego demona tygrysa, który terroryzował ten obszar. Demon tygrysa zauważył Xuzanga i zamierzał go pojmać i podarować królowi jako dar. Demon tygrysa zaatakował Xuzanga, wywołując chaos w grupie. Xuzang, będąc pobożnym i spokojnym mnichem, nie był w stanie się bronić, więc Sun Wukong i Zhu Bajie musieli chronić swojego pana.
Rzucili się do akcji, wykorzystując swoją niesamowitą siłę i zdolności bojowe, aby walczyć z demonem tygrysem. Walka między Sun Wukongiem, Zhubadże i demonem tygrysem była zacięta. Demon, choć silny, nie był rywalem dla duetu. Po intensywnej walce udało im się pokonać i zabić demona tygrysa. Albo tak im się wydawało. W rzeczywistości demon po prostu zrzucił skórę, pozostawiając ją jako przynętę, która miała oszukać Wukonga i Bejiego. Gdy para wróciła, okazało się, że ich mistrz zniknął. W panice Wukong szybko przeskanował wzrokiem okolice i zlokalizował jaskinię demona. Widząc tygrysa z ich mistrzem, Wukong ponownie walczył z demonem tygrysem, pokonując go z łatwością. Demon tygrysa wiedział, że to walka, której nie może wygrać, więc spróbował uciec. Gdy zbliżał się do wyjścia z jaskini, został powalony jednym ciosem grabi Zhubadże. Po pokonaniu demona tygrysa grupa zaczęła oddychać swobodniej, ale bitwa była daleka od zakończenia. Żółty potwór wiatru, demon, który rządził żółtym grzbietem wiatru, wyłonił się z głębi jaskini. Ten demon był znany ze swojej zdolności do tworzenia potężnych i śmiercionośnych burz wiatrowych. Żółty potwór wiatru, rozpoznając Xuzanga jako świętego człowieka, którego ciało mogło obdarzyć go ogromną mocą, zaatakował zamiarem schwytania go. Burza była tak intensywna, że oślepiła Xuzanga i jego uczniów, dezorientując ich. Sun Wukong, zdając sobie sprawę z niebezpieczeństwa, jakie stwarzał żółty potwór wiatru, nie widział innego wyjścia. Rzucił się do akcji, by chronić Xuzanga. Jednak wiatr żółtego demona był tak potężny, że powstrzymał nawet Sun Wukonga, którego bystre oczy były podrażnione przez niesiony wiatrem pył i piasek. Mimo to Sun Wukong dzielnie walczył z demonem. Zdając sobie sprawę, że nie może sam pokonać żółtego demona, ponieważ ma on kontrolę nad wiatrem, Sun Wukong postanowił szukać pomocy. Powiedział Zhubadże, aby ukrył się u swojego mistrza, podczas gdy on poleciał do południowego nieba, aby znaleźć Lingli. Budda Stawę, znanego również jako bóstwo Lingji, który był znany z kontrolowania żywiołów, szczególnie wiatru. Lingji wysłuchał prośby Sun Wukonga i zgodził się pomóc. Dał Sun Wukongowi potężny artefakt, magiczny wachlarz zdolny zneutralizować wiatr demona. Uzbrojony w magiczny wachlarz, Sun Wukong powrócił i ponownie zmierzył się z żółtym potworem wiatru. Tym razem z pomocą wachlarza udało mu się rozproszyć burze wiatrowe demona. Walka była zacięta, ale Sun Wukong ostatecznie pokonał żółtego potwora, pojmał go i obezwładnił. Następnie Lingji bezpośrednio konfrontuje się z żółtym demonem i ujawnia prawdziwą formę demona, gryzonia, który zyskał demoniczne moce. Kiedy jego prawdziwa tożsamość została ujawniona, żółty demon wiatru stracił wiele ze swojej siły. Po pokonaniu żółtego potwora wiatru, Sun Wukong szybko wrócił do Xuzanga, który zmagał się ze skutkami wiatru. Zapewnił Xuzangowi, że niebezpieczeństwo minęło i kontynuowali podróż. Ich ścieżka zaprowadziła ich do zdradliwej rzeki, płynących piasków, znanej z niebezpiecznych prądów i potwornych mieszkańców. Przekroczenie tej rzeki okazało się poważnym wyzwaniem dla grupy. Gdy dotarli do brzegu rzeki, grupa napotkała groźnego potwora rzecznego o imieniu Sao Jing.
Kiedyś niebieski generał na dworze nefrytowego cesarza, Sha Wujing, został wygnany na ziemię i przemieniony w demona rzeki jako karę za przypadkowe stłuczenie kryształowego kielicha na niebiańskim bankiecie, który należał do Shivagmu, królowej matki zachodu. Sha Wujing ze swoim potwornym wyglądem i przerażającą siłą terroryzował każdego, kto próbował przekroczyć rzekę. Kiedy Xuzang i jego uczniowie przybyli, Sha Wujing zaatakował ich, mając na celu schwytanie i pożarcie Xuzanga, wierząc, że zjedzenie świętego człowieka przyniesie mu moc i ulgę w cierpieniu. Sun Wukong i Zhu Bajie natychmiast starli się Sha Wujingiem. Walka była zacięta, ponieważ siła i umiejętności bojowe Sha Wujinga były imponujące. Jednak połączone wysiłki zręczności i magiczne umiejętności Sun Wukonga wraz z brutalną siłą Zhu Bajie ostatecznie pokonały potwora rzecznego. Gdy bitwa trwała, Guanyin pojawiła się ponownie, aby interweniować. Ujawniła prawdziwą tożsamość Sha Wujinga i jego przeszłość jako niebiańskiego generała. Wyjaśniła, że Sha Wujing, podobnie jak inni uczniowie, miał potencjał odkupienia i mógł znaleźć zbawienie, pomagając Xuzangowi w jego podróży. Po usłyszeniu słów Guanyin i uświadomieniu sobie możliwości odkupienia, Sha Wujing wyraził skruchę i chęć zadośćuczynienia za swoje przeszłe błędy. Błagał Xuzanga o wybaczenie i poprosił o dołączenie do ich wyprawy. Xuzang, poruszony szczerością Sha Wujinga, przyjął go jako ucznia. Dzięki nowemu celowi Sha Wujing przekształcił się z przerażającego demona rzeki w lojalnego i oddanego ucznia. Jego potworny wygląd pozostał, ale jego serce i intencje zostały oczyszczone. Siła i lojalność Sha Wujinga uczyniły go cennym dodatkiem do grupy, zapewniając zarówno ochronę, jak i wsparcie. Z Sun Wukongiem, Zhu Bajie, Sha Wujingiem i Aoli u boku, zespół Xuzanga był teraz kompletny. Każdy uczeń wniósł unikalne mocne strony i umiejętności, a razem utworzyli potężną grupę zdolną stawić czoła licznym wyzwaniom, które na nich czekały. Choć Aoli był częścią grupy, historia zazwyczaj koncentruje się tylko na pozostałych czterech towarzyszach. Podczas podróży Xuzang i jego uczniowie natknęli się na rodzinę kobiet, które wydawały się miłe i gościnne. Kobiety oferowały im jedzenie i schronienie, sprawiając, że miejsce to wydawało się bezpieczną przystanią dla zmęczonych podróżników. Uczniowie byli początkowo ostrożni, ale ostatecznie przyjęli gościnność, nieświadomi, że jest to test ich czystości i duchowej determinacji. Kobiety, jako część testu, subtelnie próbowały kusić uczniów, szczególnie Zhu Bajie, który był znany ze swojej żarłocznej i pożądliwej natury. Celem było sprawdzenie, czy uczniowie ulegną ziemskim pragnieniom, czy też pozostaną wierni swojej duchowej misji. Sun Wukong ze swoimi ostrymi zmysłami i doświadczeniem szybko zaczął podejrzewać kobiety i zdał sobie sprawę, że coś jest nie tak. Przejrzał iluzję i rozpoznał, że te kobiety nie były tym, na co wyglądały. Ostrzegł Zuzanga i innych uczniów, aby zachowali czujność i nie ulegli pokusie. Matka zaproponowała, aby trzej uczniowie poślubili po jednej z jej córek, a nawet próbowała podarować im wszystkie swoje ziemskie dobra. Xuzang jednak odrzuca tę ofertę, a grupa zostaje wyrzucona z domu. Po tym jak uczniowie przeszli test, opierając się pokusom, kobiety ujawniły swoje prawdziwe tożsamości. Buddastowie. Guanyin, Juris, Samantabhadra i stara matka z góry Li. Wszyscy oprócz Zhubadże, który w nocy zakradł się do domu, próbując poślubić jedną z córek. Ostatecznie Zhubadże nie tylko nie ożenił się, ale został związany i powieszony na drzewie na całą noc, aby dać mu nauczkę. Rano buddastowie podkreślili, że podróż na zachód nie była tylko podróżą fizyczną, ale także duchową, w której podróżnicy musieli nieustannie udowadniać swoją wartość. Kontynuując podróż na zachód, Sun Wukong, Zhubadże i Xiahou Jing zostali zaprzysiężonymi braćmi. I na tym skończymy pierwszy odcinek Podróży na zachód.